Dobry wieczór, kim pan jest?
O. No dobry wieczór, a, a ja... Ja pierdzielę!
O! Panie Krzysiu, ała!
Reanimuję pana.
Ała!
<laughs>
Ała!
To jest. Faktycznie, proszę tutaj przyjść. Co jest pan? O kurde, pan tu aż jest. Panie.
Dziurka, ała!
Wie pan co? Co pan zrobił?
Ja będę spał na tym.
O, proszę pana, gdzie my jesteśmy?
O! Kurde, co się tu stało?
To, proszę pana, gdzie my jesteśmy?
Wygląda zna... Dziura.
O, faktycznie. Proszę pana, ale...
Wygląda, wygląda znajomo.
Gdzie, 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 chwila. Bo się w końcu nauczyłem, gdzie jest mój pistolet, kochany. Proszę pana, gdzie my... Przecież to...
Przecież to jest nasza praca.
Przecież to jest nasza pizzeria, tylko... Jakaś taka inna.
Pana, bo jest dziura w ścianie. Dziura w ścianie. E, pana, bo to jest rowerek z piły.
O kurde. O kurde. We, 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 weź go pan wypiernicz stąd. Proszę pana, co, co, co tu się stało?
E, proszę pana, bo ro... Nie wiem, ale rowerek z piły mi się wywalił.
A chwila, proszę pana, już pamiętam, co się stało.
Tak?
Pamięta pan?
Nie. Drzwi zardzewiałe.
Spaliliśmy tą... Ale spaci, sp, ten, spaliliśmy tą pizzerię, nie pamięta pan? O kurde, ale proszę cofać się.
Pamiętam.
Proszę pana, wszystko poznikało.
Drzwi otworzyłem. O.
Faktycznie.
No bo spaliłem.
<laughs> No.
Spaliliśmy wszyscy. Proszę pana, nie sądzi pan, że łazienki wyglądają trochę inaczej?
Możliwe, ale to chyba przez to, że jak gdzieś bezdomni chyba się tutaj próbowali ulokować, więc yy, przemiejscowili kible, bo pamięta pan, że się tutaj wszystko zawaliło.
Tak, bo spa... Aha, drzewo tu wyrosło. Gdzie są, anim...
Fajnie.
Gdzie są animatroniki?
Spaliły się, nie pamięta pan? Przecież my całą pizzerię wy, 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 wyrzuciliśmy.
Ale mogły uciec, uciec. Co to jest? To jest coś nowego.
A proszę pana, co to za pudełko? Co jest?
Prezent. Co jest?
Proszę pana! Mój łom!
Tu jest.
O, mój łom zniknął, ale dobra, mam go już.
<laughs>
Dobra, proszę pana. Bo tu są...
Tak.
Proszę pana, czy, czy te drzwi nie wyglądały czasem inaczej?
Wyglądały bardzo inaczej.
Mm. Co pan zrobił?
E, kopłem je.
Aha. Oła.
Tutaj nie było tego.
Proszę pana, tego tutaj nie było przecież. Mm.
Jakieś nowe miejsca są.
Dziwne, przecież ja, ostatnim razem jak tutaj...
Ja.
Przecież jak zaczynaliśmy naszą pracę, to te drzwi się po prostu ot- otworzyły i byliśmy w środku.
Tak. Ale, ale przerażający Foxy.
Gdzie? No faktycznie.
Tu.
Proszę pana. Wie pan co? Zaraz to...
To pana, to pana auto?
Nie, moje auto...
A.
Przecież... Proszę pana, przecież widział pan moje auto.
A to, a to pana auto?
O kurde. Nie, to nie moje auto. Proszę pana.
A grał pan taką grę kiedyś jak Slender The Arrival?
Widzi... Widziałem, mów... znaczy nie, widziałem tylko Slender The Eight Pages u bardzo, na, bar na bardzo fajnym kanale Engi Cat Gaming.
A ja widziałem Slender The Arrival.
No proszę pana, co jest?
Bo grałem, nie?
My jesteśmy w jakiejś symulacji czy coś?
Proszę pana. Właśnie to samo chciałem powiedzieć. Chodźmy się rozejrzyjmy tutaj bardziej.
Dobra, dobra, wie pan... Proszę pana, proszę zobaczyć to drzewo.
Gdzie?
Strzelam w nie. Proszę zobaczyć to.
Pana, te drzewa są jakieś, te, te drzewa są jakiejś niskiej jakości.
Co jest tym? No faktycznie, komuś się chyba nie chciało tego robić. Proszę pana, a wie pan, co mnie lekko przeraża?
Możliwe. Tak. Co? Nie, zgubiłem pana, to mnie przeraża.
E, a wie pan... <clears throat> E, <laughs> co jest? Co pan zrobił z tym rowerkiem?
A, a, a jakim rowerkiem? Chwila, już się dostaję do...
Tym z piły. Dobra, chwilę go bo tutaj położę, położę, ale... Proszę pana, bo ja jestem w dru- z drugiej strony pizzerii.
Ale... A widzę, gdzie jest pan? Widzę rowerek wbity w kamień i co dalej?
No i proszę iść naprzód. Y.
Tu?
Chwila, bo ja tutaj może rzucę granat, o. Au.
Gdzie pan jest?
No, no nie widział pan przed chwilą, chwila. Może ten, dobra.
Jestem na dachu pizzerii. O, widzę pana.
Dobra, proszę pana.
Tak.
Yy, a, co jest? Wróciły. Proszę pana, one wróciły.
Ja, jak to? Gdzie one są? Co pana zabiło?
Papet mnie zabił. Proszę pana, one wróciły.
Jak to?
One się, one wróciły, one się mszczą za pizzerię.
Jak to? Eee? Eee? Proszę pana?
Tak?
Aha.
Co?
Niech pan tu przyjdzie.
No nie mogę, bo utknąłem w gruzach. No, gdzie, gdzie pan jest?
Proszę pana.
Co?
Bo one przyszły.
O kurde, to i Chica. O kurde.
A!
Proszę pana, musimy znaleźć sposób na zabicie je. Tylko one...
Ała!
Kurde, to i Chica leci za mną, a cała reszta za panem.
Ała! Chciałem zrobić taki wysoki skok. Proszę pana.
Proszę pana.
Oni mi nie dają spokoju.
Za mną idzie dwóch. Yy.
Pomocy!
Dziewczyna z chłopakiem mnie gonią.
Nie! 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 Proszę pana! Bo ja utkwiłem!
Proszę pana, jakby wie pan, ja nie mam lepszej sytuacji niż pan.
Na pewno ma pan lepszą.
Mm, może trochę. A jaka jest?
Mnie goni papet.
A, a mnie goni to i Chica i... Dosta dostałem kopa w dupę.
Gdzie pan jest?
Proszę pana.
Gdzie pan? A!
A, dosta... Nie no, znowu...
No i tkwimy tutaj.
Proszę pana. Ja przypominam panu, mam moc, mam moc ich wyłączenia chwilowego.
Tak. E, e, one uciekły, proszę pana.
Albo, albo nam dały chwilowy spokój.
Chodź pan, szybko. Szybko, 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 szybko.
Proszę pana, musimy się stąd wyrwać.
Tak, dokładnie. To jest no, mądry pomysł.
Musimy wra...
Bardzo dobry pomysł.
Wie pan... Wie pan co?
Najlepszy pomysł.
No. No.
Kopnij pan te drzwi.
Głupie drzwi. Wie pan co? Wiem, co musimy zrobić.
Tak.
Musimy je jakoś zniszczyć.
Co?
Tylko to, to...
Ja, e...
Dosyć tego.
Uciekaj pan, proszę!
Nie.
Umrzyj! Ale widzi pan, krew się z niej leje, jak to jest możliwe?
Faktycznie. Albo to, so... proszę pana, ale to jest olej, nie krew.
Właśnie, właśnie to samo chciałem powiedzieć, jak pan nie trafił tym. Ej! Zabiliśmy ją!
Zabiliśmy ją. <clears throat> Nice. Proszę pana, trzeba...
Szykuj pan broń, idziemy na zwiady. Co to jest?
Szy- Szykuj pan broń, idziemy na zwiady. Chwila, w ogóle tu są rozwalone drzwi, otw- otworzę je.
To jest moja broń.
Słyszał pan to? Słyszał pan taki śmiech Frediego jakby?
Nie? Ale boję się.
A ja tak. Mm. Wie pan co?
Proszę pana, wiesz, wie pan czegoś najbardziej boję?
Czego?
Że tu jest Chica.
O kurde.
Ona nic nie robi.
Faktycznie. Ale wciąż może do...
E!
Znikła. Proszę pa...
Za panem!
Co?
Za panem!
Co za mną? No faktycznie.
Chodź tu, ty.
Odsuń się pan. O, proszę pana! Za zabiłem ją!
Zabił ją pan?
Tak. Proszę pana, musi pan używać tej, tej broni. I musi pan używać tego pra- tego, tego drugiego ataku. Tej, tej, tej takiej... O kurde.
E.
Dobra, proszę pana, niech pan może teraz ruszy. Nie, nie jestem, nie, nie S M G. O tego, tylko, o. Tego, i musi pan ten. Dajesz pan.
E.
O!
Poszedł, poszedł gdzieś.
On zniknął. Proszę pana, wie pan co mnie, wie, wie pan co mnie najbardziej, yy... Yy, tam jest! O!
E, ła.
Mówiłem, że... A!
Proszę pana!
Co jest?
Co było?
Ała!
O!
Co, co pan zrobił?
A!
<laughs>
Ła, nie, proszę pana, bo mnie królik bije. Nie odradzam się.
Widzę. Ała! Ja, jak to przecież...
<laughs> Ich jest dwóch! Ich jest dwóch, proszę pana!
O nie! Jak to uciekam? O! Przenikłem przez ścianę.
Proszę pana! Co?
Przenikłem przez ścianę, proszę pana, bo wyważyłem ścianę chyba.
Proszę pana.
Tak. Jaka, jaka jest pana sytuacja?
Zabiłem je.
Faktycznie. Proszę pana, ale musi pan używać tego. E...
E, co to jest?
E...
Tego nie było!
E...
A.
O. Proszę pana, zabiłem ją i pana przypadkowo, przepraszam, ale... Dobra, grunt jest taki, że zabiłem pana. Tfu, ją. E... Proszę pana. Proszę pana. Proszę pana, proszę tutaj przyjść. Proszę pana, bo...
Balon bo...
Bo tu jest... Bo tu jest...
Balon Bobasa.
Tak, ale... Nie mogę włączyć latarki.
A!
I pan... Co jest? Ale... Bo...
Giń. Ty mały... <laughs> Przepraszam.
Ała!
O, proszę pana, zabiłem te, zabiłem to coś.
Tak?
Tak. Gdzie?
Balon Bobasa jest tam przed panem. Uciekam.
Widzę. Mógłby się pan go pozbyć, bo latarki nie mogę włączyć.
Też nie mogę włączyć latarki.
No, to musimy go zabić. Ała!
Przepraszam. Wiem, że zabiłem pana.
Proszę pana.
Znaczy co?
Proszę pana. Proszę pana, poczekaj pan. Proszę, proszę pana, bo ten balon Bobas tutaj jest.
Tak. Balon Bobasa.
Tak. We, weź pan coś z nim zrób, bo nie mogę go trafić.
No, a ja jestem tutaj.
A ja jestem tutaj.
A ja jestem na dachu pizzerii. Ała!
Dzień dobry.
Aha, dobrze!
<laughs> O kurde, był tu.
U!
Nawalaj już w niego pan tym. Dawaj pan, powinien być ostateczny cios. Nice, zabiliśmy go.
On umarł.
Proszę pana, to, to chwila.
O, mogę już włączyć latarkę.
O, no, proszę pana, to chwila.
Bo balon...
To, proszę pana. O kurde.
Złama go pana, nie!
Proszę pana, tak w ogóle, to kto nam jeszcze został? Ała.
A to pana bije?
Zoba... Ała. Y. Proszę pana, bo on się...
Ała!
Uciekł.
Ała!
Chwila. Proszę pana, oni idą tylko za panem.
Jak to?
Normalnie, bo, bo za mną nie szli.
A!
<laughs> Dobra, wie pan co, idę panu pomóc.
Ała, mógłby pan jednak mi, ale mógłby pan jednak pomóc, bo zabił mnie jakiś toy...
No, no, no już idę, już idę. Poczekaj pan.
Proszę pana, bo zabił mnie jakiś Toy Gloden Freddy.
To i Golden Freddy? No szkur...
Tak.
Proszę pana, bo ja utknąłem w drzwiach, o.
Ale uciekłem im! Uciekłem! Małpa! Monkey! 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 Małpa!
Co? Co? Proszę pana.
Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni, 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 nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, psychopato, zostaw mnie, nie!
Gdzie, gdzie pan jest?
Robię kółka wokół pizzerii.
Nie ma tu pana.
Ale ja robię kółeczka po tej drodze takiej.
Ale pana tutaj nie ma, bo ja tu jestem.
A ja tu też jestem, proszę mi pomóc.
O, o kurde, widzę, widzę go. Nie, nie mam tych orbów, nie mam już. Ech. Proszę pana, a je, wie pan, że jakby się pan zatrzymał na chwilę, to by pan mógł...
Tak, a mógłby pan stanąć w miejscu, ja przy- do pana podejdę szybko.
Proszę pana, ja tutaj orby biorę. Chwila. Chwila. Pro, proszę się teraz, proszę się szybko zrobić, szybko, proszę zrobić szybkie kółko. O kurde! <laughs> O, o, proszę pana, na, nawalaj pan w niego, może w końcu go zniszczysz pan.
O, nice.
Umarł.
Dobra, w końcu jest zniszczony.
Umarł.
To chwila. Proszę pana, to...
Dobrze. A, to i Freddy.
Aha, jeszcze ten, jeszcze ten grubas.
Tak.
I czemu one wszystkie idą za panem?
Nie wiem, a mógłbym w niego trafić.
No próbuję go tre- O! Zniknął.
On jest za mną, on jest za mną!
Proszę się zatrzymać! O. Dawaj pan. O!
Ja go zabiłem.
<laughs> Jeszcze się...
E, widział pan to?
Jeszcze... <laughs> Widziałem. Widziałem coś, czego bym nie chciał. Gdzie... Dobra, proszę pana, to chwila, to co nam...
Też. Kto tam jeszcze został?
E, marionetka.
No, bo zabi- Marionetka, marionetka była, marionetka była, Mangle zniszczona, Balloon Boy zniszczony, Freddy zniszczony, to jest złoty Freddy zniszczony.
Chwila, marionetka.
Zepsuł.
O, y, oho, oho. Proszę pana, bo chyba jeszcze odmo...
Proszę pana, proszę mi pomóc! Gdzie jest pan?
A, y, u- poszedł za mną.
Dobra. Idę panu pomóc. Idę pomóc, panu pomóc normalnie. A!
Proszę pana, on chyba nie ma akurat fawo... O, o, wie pan co, on chyba nas atakuje obydwóch.
A!
Mam go!
Wie pan, co ja myślę? Kamieniem w niego.
Nie, to nic nie da, proszę pana.
A, faktycznie.
Ten, niszcz go pan, bo... Proszę pana, musimy go zniszczyć.
Ała!
Przepraszam. To...
A zabił go pan przynajmniej.
I pana też. To przynajmniej tyle dobrego, że jego zabiłem.
Prze- To przeproś pan teraz.
Proszę pana, to kto nam jeszcze został?
Został... Chwila, Puppet zniszczony.
E, Mari...
Zniszczoni, zniszczoni. Masło myślałem troszeczkę.
E, chwila, to tak. E, marionetka zniszczona.
Purple Guy.
Mangle zo- zniszczona. Toy Chica zniszczona. Toy Bonnie zniszczony. Freddy zniszczeni. E, Old Animatrony też zniszczone. To kto nam jeszcze został?
Purple Man. Purple Guy.
Faktycznie, to, ale proszę pana, to jest...
Eee!
Uff. O jest.
Gdzie on jest?
Nie. Dajesz go pan. Dlaczego? Proszę pana, bo...
Nie wiem, gdzie on jest. On jest w krzakach!
Widzę. <laughs> Proszę pana, załatwił pana w krzakach. Gdzie on jest?
Nie trzyma sa. A nie! Zostaw mnie!
<laughs> Proszę pana. Bo wie pan co, on chyba się na, na pana uwziął. O!
A chyba na pana.
No nieważne. O nie.
A chyba pan.
Gdzie pan jest? Gdzie on jest?
<laughs> Nie, za panem, za panem!
A! Zostaw mnie! Zostaw mnie, ty psychopato jeden!
Za panem, za panem!
Widzę! Widzę, ale... O, przepraszam!
<laughs>
Ała! <laughs> Przepraszam. Ała! Dosta... Proszę pana, dostałem przez pana kopa w mordę.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
One, one... Ała!
W wencie był, w wencie był, proszę pana, on do wenta wszedł.
<laughs> Za panem, za panem, za panem!
A, widzę, widzę, widzę.
Gin! Ała!
Ała.
Zabił mnie pan.
Ile on ma? Ała, <laughs> zabił mnie pan.
Ała!
Giń! A.
Proszę pana, musimy stąd uciekać, to nie jest bezpiecznie.
<laughs> Uciekł pan.
Uciekłem.
No nie, te głupie drzwi.
Purple na niego, a!
No, dobra, wie pan co? Proszę pana. Ała. O, gdzie ja jestem? E, proszę pana, gdzie pan jest? Bo kurde jest. Co? Pa pamiętam, jedyne co pamiętam to to, że nas ten gościu zabijał, ale... Gdzie ja jestem? Dobra, wezmę Desert Eagle'a mojego.
O, tutaj będzie to pamiętam.
Dobra, tutaj jest pusto jak w jego głowie. Dobra, no to... No to wychodzę stąd. Głupie drzwi. Kurde, przecież to jest to miasto, w którym byliśmy wcześniej. O, co jest? O, o, co?
Nie mogłem cię zabić.
O, co jest? Nie, nie. <laughs> Nie, nie, nie.
Ile masz życia, frajerze, chodź tutaj.
Nie, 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 zostaw mnie, Marko. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, mój cel nie jest za dobry, poczekaj. O, kurde. Purple guy. Muszę tego, muszę, muszę go zabić. Chwila. Nie tak. Głupie drzwi. Dobra, wajcie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Hmm. Dobra, gdzie on może być? Nie wiem, ale muszę szybko znaleźć auto. Ech. Pamiętam, że gdzieś się zaparkowałem, a teraz pytanie gdzie? Dobra, to może sobie wejdę do tego bloku i sobie pojadę windą na drugie piętro. Się tam, scho się tam schowam, na pewno, na pewno mnie tam nie znajdzie. Nie ma opcji, żeby mnie tam znalazł. A później rozkminię, gdzie mój, gdzie mój, gdzie mój, towa gdzie mój towarzysz broni. Dobra. A, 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 nie, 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 y, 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 y.
A, śmierć frajerom. Wracaj tu.
Nie, zostaw mnie. <laughs> Uciekam stąd. Uciekam. Uciekam. Co, co tam się dzieje? Dobra, nie ma mnie.
Gdzie pan jest?
Ale nie to piętro, to. Hmm. Dziwne, gdzie on jest?
Chodź pan tu. Ja chcę tylko pana duszę.
A, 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 nie, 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 nie.
Chodź pan tu. A ja chcę tylko pana duszę. Nie chcę pana zabić. Chcę tylko pana duszę.
Nie, nie.
No niech pan poczeka. Ja chcę tylko... O, o, chodź pan tu.
Nie, ała. Wyciągnąć du duże bronie. I believe I can fly. Chwila, ja nie, ja nie umiem ten, ja nie umiem latać. Dobra. Dobra. Przez balkon. O. Chwila, nie, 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 nie. A, co jest?
Śmierć!
Co jest? Nie, nie.
Uch, dobra, muszę go, muszę go, muszę go wziąć i zabić.
Dusza.
To jest jedyna, to jest jedyna rozsądna opcja.
Gdzie pan jest?
Jadę po, jadę po pana.
Chodź pan tu. Ja chcę tylko pana duszę. No niech pan poczeka, no.
Gdzie pan?
Proszę pana, no.
Gdzie pan jest?
Gdzie pan jest?
Cze, cze, czego pan ode mnie chce? Dlaczego, gdzie jest mój przyjaciel? Znaczy, te, te...
Pana duszy i, i bo mam duszę już jednego. Chcę drugiego teraz.
Co? O nie.
No.
Idź pan stąd.
Dzień dobry!
Zostaw mnie pan. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie pan. Ała. Ała. <laughs> E, no nie. O kurde. O, co jest? Ch- chyba widziałem jakiś ruch, ale dobra.
Gdzie pan jest? Zabarykadowane deski, to, to był dom tego debila.
Nie.
A tutaj na pewno go nie ma.
Nie.
Albo chociaż może to wyważę. Kurde, nie trafiam w te deski. Gdzie to jest?
<laughs>
A kamera jest jakaś.
O nie, zaraz moją kamerę. Co? <laughs>
Nie ma oglądania.
Co jest? Nie. O nie.
Gdzie pan jest?
O nie, o tu jest.
Pan jest tutaj.
O tu jest, o tu jest. On tu jest, kurde, on tu jest.
Dobra, nie ma pana. Nie ma pana.
A.
Może, może pan jest tutaj? Guma turbo! Zjemy sobie.
O, co jest?
Dobrze.
O kurde.
Co tu się stało?
Lepiej za.
Słyszałem dziwny, dziwny dźwięk otwierania drzwi.
O nie, o nie, nie, nie.
Gdzie pan jest?
Aaaa! O, o, nie, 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 nie.
Nie, co to miało być? A tutaj pan jest! A dzień dobry, dzień dobry.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Chodź pan, chodź pan. Tylko pana duszę.
Do widzenia, proszę pana, do widzenia.
Pana, czemu pan jest nietykalny?
<laughs> Dlaczego ja pana nie trafiam?
Chwila.
Zostaw mnie, zostaw mnie pan.
Chwila, chwila, chwila. Wziąłem sobie...
Nie.
Chodź pan.
Nie. Zostaw mnie pan.
Dobrze, miarka się przebrała.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie pan. Zostaw mnie pan. Dlaczego pan chce moją duszę?
Bo mam już jednego z wa- was.
Ała.
Już.
Chodź tu pan.
A gdzie pan?
O kurde, o kurde, uciekam. Gdzie, gdzie ja to miałem? O.
O kurde.
Czemu pan jest nieśmiertelny?
Dusza! A nie.
Nie ma duszy. Chodź tu pan. Gdzie pan jest? Teraz pana zabiję.
Yy.
Z moim f, f, z moim f, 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 five seven seven M.
Jem chipsy. Proszę mi nie przeszkadzać.
Co? A nie duszę?
No, smaczne są.
A, a, a jaki smak duszy?
Em, ale... Em, chwila. Smak pizzy.
Aha.
Bo jedy, to jest jedyny smak, jaki był w pizzerii.
Co? Pit, ten. Ale, ale uciekam daleko od pana.
Gdzie pan jest?
A konkretnie to jadę na kręgle.
Aha, to dobrze.
Dobra, muszę się tutaj zabunkrować. Tylko żeby nie...
Gdzie pan jest?
Na kręgielni. O kurde.
A dziękuję za tą informację.
Na zdrowie.
Wiem, gdzie pana szukać. Dziękuję, gdzie, wiem, gdzie pana szukać.
Dobra. Zabarykadowałem się tutaj. Mam w dodatku jeszcze kamerę, więc mnie nie znajdzie.
Gdzie? A, pewnie pan nie... Pan pewnie mnie oszukuje i pan nie jest na kręgielni.
Co?
Nie wierzę panu.
Y, je, jestem, jestem, sobie tam gram w kręgle.
Ale ja byłem przed chwilą na kręgielni i tam pana nie było.
E, w, no, no, no to pana ta...
A to co, to tak, to tak to co robią te deski w bloku?
Co?
Zapewne pan tutaj jest.
Jakie, jakie deski? Ja, ja, ja tam tam...
Zapewne pan tutaj jest. Jestem gotowy, żeby znaleźć pana i zabrać panu duszę.
Y.
E, co jest?
O kurde, uciekam.
Chodź pan tu.
Ła!
Dusza.